I lecimy. W kwadracie o boku trzydzieści centymetrów umieszczono ośmiokąt o równych bokach, jak na rysunku. Wykaż, że pole ośmiokąta jest równe polu trójkąta, jeżeli długość odcinka A i B jest równa sześć. Czyli dobra. Co my wiemy? Wiemy, że tu mamy kwadrat, tak? I ten nasz kwadrat... Oj, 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 ruszyłam, dobra. Wiemy, że ten kwadrat ma bok o długości trzydzieści... Oj, nie będzie widać, czekajcie. Czy tu jest jakieś coś? Dobra, mam, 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 mam. Ma trzydzieści centymetrów, no nie? Czyli wszędzie. I tu jest trzydzieści centymetrów. I tu. I ten na dole też ma trzydzieści centymetrów. I tak, mówią nam, że odtąd dotąd to jest sześć centymetrów. I musimy co obliczyć? Musimy obliczyć pole tego trójkąta. Sobie trójkąt B C D, czyli ten, tak? Musimy wykazać, że ten trójkąt, a wiecie, staram się, staram się. Powiedzmy, że ładnie on jest pokolorowany. Najśliczniej jak potrafię. Czyli także ten trójkąt pomarańczowy, tak? Czyli to będzie pole tego trójkąta, czyli P T, jest równe tego pola ośmiokąta. Czyli zróbmy, że P, tu napiszę osiem na dole, ok? Od ośmiokąta. I teraz jak my to możemy zrobić? Zobaczcie, że wszędzie one są tak. Dobra, zaczynamy po kolei. Czyli najpierw musimy obliczyć pole trójkąta. Jaki jest wzór na pole trójkąta? Równa się jedna druga A razy H. U nas A ile wynosi? A to jest ta długość boku kwadratu, czyli trzydzieści. A H, no na ten moment nie wiemy, ale spójrzcie. Już Wam wszystko pokażę. Mm, hmm, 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 hmm. Potrzebuję linijki. Tralalala. Dobra. Więc tak. Sobie poprowadzę tutaj na razie. O. Tak. Hmm?
Co to jest? Każda, każdy ten odcinek dzieli mi bok na połowę. Czyli ta jedna długość, jak jest połowa boku, to ile ma? Czyli odtąd dotąd to jest połowa boku, tak? Czyli tu mamy piętnaście centymetrów. I odtąd dotąd też. Hmm? Teraz skupcie się. Skoro to dzieli na połowę, czyli ten odcinek sześć centymetrów też dzieli na połowę, a sześć podzielone na dwa to ile? Chwila na zastanowienie. Tak. Najlepiej na świecie pomyślałaś lub pomyślałeś, że to jest, są trzy centymetry tu i trzy centymetry tu, skoro dzielimy na pół, tak? Więc już mam tu trzy centymetry, a odtąd dotąd ile będzie? Teraz popatrzcie. Widzicie czy nie? To nie martwcie się, jak nic nie widzicie. Ja dalej pokażę. Poprowadzę tutaj kolejną taką kreskę. Puf, puf. Więc jeśli odtąd dotąd mam tu trzy centymetry, tak? To są trzy centymetry. To odtąd dotąd brakuje mi ile, żeby było piętnaście? No tutaj brakuje mi dwanaście centymetrów, tak? Hmm, widzicie? Bo trzy, bo trzy centymetry plus ileś ma się równać piętnaście centymetrów. Dlaczego piętnaście centymetrów? Bo tutaj ta połowa boku ma piętnaście centymetrów, tak? Po co w ogóle to liczę, przypominam? Bo liczę wysokość. A wysokość to jest tutaj to. Więc jak widać, nasza wysokość ma po prostu dwanaście centymetrów. Więc mogę wyliczyć pole. Eee, mam nadzieję, że nie za szybko przeskoczyłam. Mm, I tak. Jedna druga razy nasze A, czyli razy trzydzieści centymetrów, razy nasza wysokość dwanaście centymetrów, to się równa, to się równa jeden, sześć. trzydzieści razy sześć równa się sto osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych, tak? Jeden taki onyma. I teraz musimy wykombinować sobie pole tego naszego ośmiokąta. I jak to możemy zrobić? Hmm. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Ja zrobię na najprostszy. Czyli tak, teraz liczymy, liczymy pole ośmiokąta, tak?
Ja proponuję zrobić tak. Policzyć pole tego całego kwadratu i odjąć te cztery pola trójkątów, bo mam już wyliczone jedno, więc to pole razy cztery. Hmm? Dobra, po kolei. Czyli tak, liczymy pole kwadratu. Kwadratu. To się równa a kwadrat. U nas nasze a wynosi trzydzieści. Czyli trzydzieści do kwadratu to się równa trzydzieści razy trzydzieści, czyli trzy razy trzy jest dziewięć i przepisuję sobie dwa zera. Czyli ten cały tutaj kwadrat ma dziewięćset centymetrów kwadratowych. Hmm? Widzisz to? I teraz popatrz, żeby obliczyć pole tego naszego ośmiokąta, to od pola tego kwadratu minus muszę zrobić pole tego trójkąta. Czekaj, może ja to tak zrobię. Bo popatrzcie, ten pole tego trójkąta jest takie samo jak pole tego trójkąta. Jest takie samo jak pole tego trójkąta. Jest takie samo jak pole tego trójkąta, tak? Czyli mam cztery, o, cztery, cztery takie same figury. Czyli te trójkąty. I one są wszędzie. I tu. Uf, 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 uf. I tu. I tu. Tak? I muszę zrobić minus cztery razy pole trójkąta. Bo są cztery trójkąty. Tak? I robię to. Pole kwadratu wyszło nam dziewięćset centymetrów kwadratowych minus cztery razy sto osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych to się równa, to się równa. Uhu. cztery razy sto osiemdziesiąt, oj, cztery razy sto osiemdziesiąt to jest siedemset dwadzieścia, więc tak mamy dziewięćset centymetrów kwadratowych minus, o przepraszam, bo tu chyba nie widać wszystkiego, yy, minus siedemset dwadzieścia centymetrów kwadratowych równa się sto osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych. Czyli zostało wykazane, że to jest prawda. Jak to zostało wykazane? Już biorę coś do zakreślenia. Bo pole ośmiokąta wyszło nam sto osiemdziesiąt, tak? I sto osiemdziesiąt też nam wyszło pole trójkąta.
Jeszcze raz szybkie podsumowanie, bo wiem, że na początku trochę y, mogło zabrzmieć jak chaos, niewiedza i inne rzeczy, ale zadanie jest super, mega fajne. I tak, co mamy podane? Mamy podane, że bok kwadratu to trzydzieści centymetrów, no nie? Więc wszystko sobie zaznaczone. Y, I musimy obliczyć pole trójkąta i pole ośmiokąta. Dlaczego? Bo musimy je porównać, więc liczymy. I tak, pole trójkąta, zacznijmy od pola trójkąta, bo łatwiej. Pole trójkąta, czyli jedna druga A razy H. A mam podane, bo to jest nasz bok kwadratu. I teraz tak, H muszę wykombinować. Korzystam z tego, że yy, tutaj to, yy, mogę poprowadzić odcinek przez pół kwadratu akurat i on nam podzieli wszystko. Łącznie z tym odcinkiem sześciocentymetrowym podzieli to na dwa odcinki po trzy centymetry. I wtedy, skoro podzieliłam wszystko na pół, to trzydzieści na pół to jest piętnaście. I mam je tu, tak? I piętnaście minus trzy jest dwanaście, czyli jest na sto, jest to nasza wysokość. I mam już wyliczone pole trójkąta. Jak mam wyliczone pole trójkąta, trójkąta? Trójkątu, <laughs> to mogę wyliczyć wtedy pole naszego ośmiokąta. Jak? Od naszego yy, wyliczonego pola kwadratu odejmuję cztery, trój, cztery pola trójkąta. Uff. Hmm? Uff, ale się nagadałam. Yy, to chyba jest jasne, no nie? No i wtedy mi wyszło, że jest tak samo.